Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym materiale postaram się Wam omówić e, wielką, wielką improwizację z trzeciej części Dziadów, gdyż uważam, że jest to jedna z ważniejsza, ważniejszych scen w tym utworze. No oczywiście tam możemy jeszcze znaleźć kilka ważnych, takich jak na przykład widzenie księdza Piotra, sen senatora, jednakże wydaje mi się, że to jest najważniejsza scena z całego utworu, więc bez przedłużenia możemy już zacząć. Ja oczywiście tutaj też nie będę omawiał yy, całej improwizacji, w sensie, że nie będę tutaj czytał słowo w słowo, o co, o co chodzi, yy, tylko skupimy się na, bym powiedział, na takich ważniejszych yy, fragmentach yy, tego dzieła. Ja przedstawię Wam, o co tutaj chodzi, żeby też tak trochę scharakteryzować sobie yy, naszego Konrada i jaki jest jego stosunek względem samego siebie, świata, Boga i jaką on jest jednostką. Więc wydaje mi się, żeby już tak nie przedłużać, to możemy zacząć. A więc tak, yy, improwizacja Konrad po długim milczeniu. Yy, samotność. Cóż po ludziach, yy, czym śpiewak dla ludzi, gdzie człowiek stosownej pieśni całą myśl wysłucha, nieszczęsny, kto, kto dla ludzi głos i język trudzi. Język kłamie głosowi, a głos myślą kłamie. No i tutaj chodzi oczywiście o takie, yy, tu mamy taką cechę, która jest charakterystyczna dla bohaterów romantycznych, czyli taka ta samotność, yy, bo w końcu samotność cóż po ludziach, czyli nasz Konrad jest człowiekiem samotnym, też bym powiedział trochę takim nieszczęśliwym, gdyż próbuje dotrzeć do ludzi, a oni go nie słuchają. Nieszczęsnych to dla ludzi głos i język trudzi. I tutaj też mamy, że praktycznie jedno zaprzecza drugiemu, czyli że no wszystko zaprze-, za-, zaprzecza wszystkim, czyli język kłamie głosowi, a głos myślą kłamie. Czyli najważniejszy wniosek z tego fragmentu to jest to, że nasz bohater jest samotny. To jest właśnie cechą bohaterów romantycznych. Później czytamy. Boże, znaczy ty, ty Boże, ty naturo, dajcie posłuchanie, yy, godna to was muzyka i godne śpiewanie. Ja mistrz, ja mistrz wyciągam dłonie. Dlaczego akurat ten fragment jest ważny? No bo z tego względu, że to jest pierwszy fragment, w którym nasz Konrad yy, zwraca się do Boga i tutaj jeszcze ukazuje, okazuje mu taką no, godność, taką No taką tutaj możemy powiedzieć, że Boż, ty Boże, ty naturo, czyli on oddaje taką jakby jeszcze taką cześć Bogu, że uzna, może pewnego rodzaju uznanie, że Bóg jako ważna osoba. I tutaj mamy ja mistrz, ja mistrz wyciąg- wyciągam dłonie, czyli tutaj już po części nasz bohater będzie kreował się na wielkiego twórcę, mistrza, no taką uzdolnioną, wybitną jednostkę. Bo dalej czytamy, milion tonów płynie, tonów milionie. Każdy ton ja dobyłem, wiem o każdym tonie. Zgadzam je, dzielę i łączę, i w tęcze, i w akordy, i we strofy plączę. Rozlewam je w dźwiękach i w błyskawicach wstęgach. No to, to jest ukazanie takiego, takich umiejętności naszego bohatera, które dotyczą właśnie tych, tego, że on jest wybitną jednostką, gdyż zna każdy ton, zgadza je, dzieli, łączy, czyli robi z nimi co chce, nie, nie ma z tym żadnych problemów, więc jest to na pewno jednostka wybitna, uzdolniona, więc na taką, taką jednostkę postrzega się nasz Konrad. Dalej czytamy Boga. Natury godne takie pienie, pieśń to wielka pieśń tworzenie. Taka pieśń y, jest siła, dzielność. Taka pieśń jest nieśmiertelność. Ja czuję nieśmiertelność, nieśmiertelność tworzę. Cóż ty większego mogłeś zrobić, Boże? I y, tutaj musimy zwrócić uwagę na jeden as, na w sumie na dwa aspekty. Tutaj ponownie zwraca się do Boga i y, nasz bohater po części uważa, że tworzy taką pieśń, tworzy takie dzieła, które dają mu nieśmiertelność, które zapewnią mu nieśmiertelność. I tu dalej mówi, ja czuję nieśmiertelność, nieśmiertelność tworzę, cóż ty większego mogłeś zrobić, Boże? Te słowa odczytujemy w kontekście, że nasz bohater przyru- zaczyna powoli przyrównać, przyrównywać się do Boga, gdyż Bóg tworzy nieśmiertelność i nasz bohater tworzy nieśmiertelność. Przynajmniej tak uważa, że, że tworzy. Więc tym samym yy, uważa, że jest na równi yy, z Bogiem. No bo wiadomo, nikt nic nie zrobi większego nieśmiertelność, a skoro tylko Bóg to potrafi, no i nasz bohater, nasz bohater, no to po części uważa, że jest, staje mu się równy. Tę władzę, którą mam nad przyrodzeniem, chcę wywrzeć na ludzkie dusze. Czyli tutaj nasz bohater po części już zaczyna yy, ukazywać taką chęć wpłynięcia na ludzi. Chce wywrzeć na, chce wpłynąć na ludzkie dusze. I tak, yy, tak bliźnich rozrząd, rozrządzać muszę. Nie bronią, bo broń odbije. Nie pieśniami, bo długo rosną. Nie nauką prędko gnije. Nie cudami, to zbyt głośno. Yy, chcę czuć się rządzić, które we mnie, yy, które jest we mnie. Rządzić jak ty wszystkimi zawsze i tajemnie. Co ja chcę, niech zgadną, spełnią, tym się uszczęśliwią. A jeżeli się przeciwią, niechaj cierpią i przepadną.
Wiem, długi fragment, ale o co tutaj chodzi? Nasz bohater zaczyna rozważać różne yy, sposoby dotarcia do społeczeństwa, do ludzi. I tutaj mówi, że właśnie nie bronią, no bo broń odbije, czyli to jest broń odbije, czy to jest nieskuteczne. Pieśniami, bo nie pieśniami, bo długo rosną, czyli to po prostu zajmuje zbyt dużo czasu, nie nauką, prędko gnije. No to chodzi, że po prostu nauka bardzo szybko się zbija, się rozwija i się zmienia, więc to też nie ma jakiegoś tam żadnego sensu i nie cudami, bo zbyt głośno, to zbyt głośno. Tutaj chodzi, że chcę dotrzeć do tych ludzi, ale nie oczekuję takiego jakiegoś zbytniego szybkiego rozgłosu. I jak czytamy dalej, chcę czuciem rządzić, które jest we mnie, rządzić ja chcę zawsze, zawsze i wszystkimi, zawsze i tajemnie. Co ja chcę, wnet zgadną, spełnią, tym się uszczęśliwią. No i tak dalej, już nie będę tego czytał. Tutaj ogólnie chodzi, że nasz bohater powoli ta, wyraża taką chęć sprawowania władzy. Chce rządzić tymi ludźmi i co jest ciekawe, on z jednej strony chce ich jakby wybawić, no bo jest świadomy, że polskie społeczeństwo jest w niewoli, jednakże tutaj też sprawia taki warunek, że jeżeli ludzie, jeżeli on coś tam zechce, no to ludzie muszą to spełnić. Jeżeli to spełnią, to będą szczęśliwi. Ale jeżeli się sprzeciwią naszemu Konradowi, no to nie będzie miał żadnych, tak że tak powiem, hamulców, żeby yy, skazać na cierpienie. Albo no, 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 nie będzie się wahał, żeby skazać na jakieś cierpienie. Yy, I mu, yy, no i tutaj jest jeszcze tak, tutaj mówi słowa, mówią, że ty tak władasz. Czyli to jest trochę taki, mm, taka uwaga względem Boga, że yy, rządzi yy, zawsze i tajemnie. No bo wiemy, że jest, ale nie wiemy, nie wiemy, no ciężko jest nam, nie wiemy, jak nawet ten Bóg wygląda. I też, że ym, ja bym tutaj też szukał trochę takiego dalszego kontekstu, jak mówimy, już mówimy, że jeżeli, ym, że Bóg też niekiedy potrafi ukarać ludzi, tak jakbyśmy patrzyli w przypadku Biblii, jak mamy na przykład potop albo wieżę Babel, gdzie plącze języki, ale głównie potop na przykład to byłby dobrym przykładem, gdzie zsyła potop i tak dalej. Więc tutaj jest trochę taka uwaga do Boga, że mówią, że ty tak władasz, czyli zawsze i tajemnie. Okej. Ja bym mój naród jak pieśń żywą stworzył i większe niż ty zrobiłbym dziwo. Zanuciłbym pieśń szczęśliwą, daj mi rząd dusz. To jest, yy, warto już tutaj zwrócić uwagę, że nasz bohater, czyli nasz Konrad, zaczyna, im dłużej już tak prowadzi ten monolog yy, i zwraca się do Boga, no to jego stosunek względem Boga jest już trochę inny. Tutaj już zaczynamy mówić o takiej, takiej bardziej bezpośredniej formie i mm, chodzi o to, że nasz bohater przestaje tak jakby już po części okazywać taki szacunek względem naszemu, naszemu Bogu. Yy, tutaj na początku mieliśmy yy, Boga natury godne takie pienie.
Boże, Ty Boże, Ty naturo. Czyli tu jeszcze jest jakiś taki wyczuwalny szacunek, a dalej już mamy yy, yy, mówią, że ty, ty, ty tak władasz. To jest już takie bezpośrednie zwrócenie. Ty, nie, że o Boże, o Panie, o Stwórco. Nie, tylko jest po prostu ty. Czyli tu już widzimy taką, taki bezpośredni yy, zwrot yy, do Boga, nie? I dalej mamy daj mi rząd dusz. Yy, Z takiej jednej mojej tutaj uwagi proponuję sobie zapamiętać te słowa, bo jeżeli byśmy mieli odwoływać się do Dziadów, czy nawet do wielkiej improwizacji na maturze ustnej, to jest, wydaje mi się, dobry fragment, który warto sobie zapamiętać. Daj mi rząd dusz, czyli to jest takie żądanie no, pewnej formy władzy. Daj mi rząd dusz, czyli daj mi jakąś władzę. To jest takie pierwsze żądanie naszego Konrada względem, względem Boga. No i dalej czytamy, lecz czuję w sobie, że gdybym mą wolę ścisnął, natężył i razem wyświęcił, może bym sto gwiazd zgasił i sto, a drugie sto wzniecił, bo jestem nieśmiertelny i stworzenia kole są inni śmiertelni. Wyższych nie spotkałem, najwyższych na niebiosach. Ciebie tu szukałem, ja najwyższych czujących na ziemnym padole, nie spotkałem cię dotąd, żeś ty jest, zgaduję. I tutaj postawię kropkę. O co tutaj chodzi? Oczywiście tutaj ukazuje, że jeżeli yy, to jest taka argumentacja, dlaczego yy, ta władza powinna mu dać daną, bo jeżeli on by miał władzę, no to by może i zgasił, a drugie wzniecił. Yy, czyli ukaz- czy ukazanie, jaka, jaka, co on by z tą władzą mógł zrobić, nie? No i też to jest znowu nawiązanie do tej takiej tej nieśmiertelności i yy, są inni nieśmiertelni, wyższych nie spotkałem. To też ukazuje, że yy, nasz Konrad ukazuje się jako taka jednostka, która yy, no, od której nie ma nikogo lepszego. Yy, to jest po prostu, mogą być mu jemu równi, ale na pewno nie, na pewno nie lepsi. To jest to. I dalej mamy, tutaj już zwraca się do Boga. Ciebie tu szukałem i nie spotkałem cię dotąd, żeś ty jest, zgaduję. I tutaj bym zwrócił na to uwagę, żeś ty jest, zgaduję. No ktoś powie małe słówko, zgaduję, ale mi się tutaj wydaje, że tu musimy zwrócić uwagę na to słówko zgaduję, gdyż to pokazuje, że nasz Konrad po części tak jakby nie do końca wierzy w tego Boga. Wie, że może jest, ale nie jest do końca przekonany. Zgaduje. Gdyby to było na przykład, że ty jesteś, wiem, wierzę, no to chyba już każdy wie, o co chodzi.
Tutaj byłoby bez, bez, tutaj mamy, byśmy mieli taką stuprocentową pewność, że on wierzy, że on jest. A że zgaduje, to może jest, może tego Boga nie ma, więc tutaj po części nasz bohater poddaje takiej rozważaniu, czy ten Bóg rzeczywiście istnieje i dalej, czy w ogóle jest. No i dalej czytamy. Niech cię spotkam i niechaj twą wyższość uczuję. Ja chcę władzy, daj mi ją lub wskaż do niej drogę. O prorokach dusz, władcach, że byli, słyszałem i wierzę, lecz co oni mogli, to ja mogę. Ja chcę mieć władzę, jaką ty posiadasz. Ja chcę duszami władać, jak ty nimi władasz. I to też jest znowu, zwraca się do Boga, gdzie właśnie tutaj mm, mm, no, próbuje tak Boga skłonić do tego, żeby mu się ukazał, żeby się spotkali i żeby uczuł jego wyższość. I dalej mamy <clears throat> kolejne żądanie, no, które praktycznie jest podobne do wcześniejszego, że on ponownie chce władzy, bądź ma wskazać do niej mu, Bóg ma wskazać do niej drogę. I tutaj też właśnie no jest to, nadal rozwija ten wątek, że chcę mieć władzę, jaką ty posiadasz, chcę władać tym wszystkim, czym włada Bóg, czyli po części możemy powiedzieć, że nasz bohater pragnie takiej władzy absolutnej. I dalej. Po długim milczeniu milczysz, wszakżeś z szatanem walczył osobiście. Wyzywam cię uroczyście, nie gardź mną, ja nie jeden, choć sam tu wzniesiony. Tutaj widzimy, mm, że nasz bohater, no wiadomo, już, już trochę te, tych słów do naszego Boga kieruje, a mm, Bóg nie wykazuje żadnej reakcji. Tu mamy, mamy takie to słowo milczysz. Czyli po części to jest już trochę taka irytacja, że Bóg nie reaguje na, na to, co wypowiada Konrad, że no, Bóg nie wykazuje, nie wykazuje żadnej reakcji. I to jest nie gardź mną, ja nie jeden, choć sam tu wzniesiony. Wyzywam cię uroczyście, to jest ukazanie już takiej gotowości walki, no takiej, bym bardziej, tak jak powiedział, takiej motywacji, mobilizacji naszego Konrada, żeby z tym Bogiem się spotkać i no, stanąć do walki, nawet o władzę, czy o, to, czy o no, wszystko to, co się on tutaj domaga. I dalej mamy, ja wydam tobie krwawszą bitwę niż szatan, on walczył na rozumy, ja wyzwę na serca. No i tutaj mamy znowu właśnie tak, taką, bym powiedział już po części taką groźbę yy, względem Boga. No bo to nie jest propozycja, to jest yy, ja wydam tobie krwawszą bitwę. To jest pewnego takiego rodzaju już groźba, nie? Yy, więc no widzimy, że irytacja u naszego bohatera już zaczyna potęgować i to już tak poważnie. No to oczywiście mamy też yy, głosy, gdyż musimy pamiętać, że w trakcie yy, wielkiej improwizacji naszemu Konradowi towarzyszą zarówno diabły i anioły i yy, diabły będą go nakłaniać do tego, żeby właśnie bluźnił dalej przeciwko Bogu, żeby kierował kolejne żądania, a anioły będą starały się go ostudzić te zapędy naszego bohatera. No i dalej czytamy: ja i, oj, ja i ojczyzna to jedno, nazywam się Milion, bo za miliony kocham yy, i cierpię katusze, yy, kocha, patrzę na ojczyznę biedną, jak syn na ojca wplecionego w koło, czuję całego cierpienie, całego cierpienia narodu. Tutaj też proponuję sobie zapamiętać te słówka, że ja i ojczyzna to jedno, kocham, yy, nazywam się Milion, bo za miliony kocham i cierpię katusze. Pod kątem matury ustnej też to się może przydać. No wydaje mi się, że to nawet nie jest takie trudne do zapamiętania, więc yy, pod kątem matury też to proponuję, proponuję sobie to zapamiętać. Też, to też jest yy, cytaty, które ukazują, że bardzo, że znacie ten, ten utwór. Ale dobra, o co chodzi? No tutaj mamy też ponowne takie utożsamianie się naszego Konrada z ojczyzną, że yy, praktycznie nasz Konrad jakby yy, całe to cierpienie, to co czuje naród, było, no, tak jakby kumulowało się w naszym Konradzie, gdyż właśnie yy, kocha i cierpię katusze, ja i ojczyzna to jedno. Yy, Patrzę na ojczyznę biedną, czuję cierpienie, całego cierpienia narodu, czyli Konrad, który utożsamia się z całym narodem. No i tutaj dalej jest taka znowu uwaga względem naszego, yy, nasz, znaczy uwaga Konrada względem Boga, który mówi: zawsze rządzisz, zawsze sądzisz i mówią, że ty nie błądzisz. Czyli yy, tutaj nasz bohater poddaje takiej yy, dyskusji, czy Bóg nie jest nieomylny. Czy może, mogą być takie sytuacje, że nasz Bóg się po prostu kiedyś, niekiedy myli. Więc tą nieomylność Boga on zaczyna podważać. No i dalej czytamy, no czy oczywiście on tutaj wypowiada kwestię, ale nie wydaje mi się, żeby one były jakoś tam bardzo istotne. I dalej wypowiada: milczysz. Jam ci do głębi serca otworzył, zaklinam, daj mi władzę, jedną część jej licha, część tego, co na ziemi osiągnęła pycha, a z tą jedną cząstką, ileż ja bym szczęścia stworzył, milczysz. No i tutaj znowu pojawia się znowu to dwa razy słowo milczysz z wykrzyknikiem, co potęguje właśnie taką irytację naszego bohatera, że Bóg nie reaguje na to, co on mówi. No i to jest ponowne nawiązanie do tego, do tego żądania, że daj mi władzę, czyli że on chce ponownie tej władzy i uważa, że nawet jeżeli by miał jakąkolwiek władzę, czyli nawet tą część, yy, którą na świecie no, osiągnęła pycha, to nawet by osiągnął no, by stworzył naprawdę dużo szczęścia. Więc yy, też jakby argumentuje, dlaczego ta władza powinna dać, by, powinna być mu dana. No i dalej mamy, powoli już się zbliżamy do końca, gdzie mamy, yy, tutaj są mamy te słowa o, głos ognia pal, czyli tu mamy te demony, znaczy diabły, a po prawo mamy litość, żal, czyli mamy te aniołki, które też czuwają nad naszym Konradem. No ale no niestety tutaj widzimy dokładnie, że nasz bohater ulega raczej tam, tym siłom, że tak powiem, nieczystym. No i dalej mamy: odezwij się, bo strzelę przeciw twej naturze, jeśli jej w gruzy nie zburzę, to wstrząsnę całym, całym państw twoim, twoich obszarem, bo wystrzelę głos w całe ob, obręby stworzenia, ten głos, który z pokoleń pójdzie w pokolenia, krzyknę, żeś ty nie ojcem świata, ale... I tutaj jest jedna uwaga, bo właśnie głos diabła dopowiada słowo carem. I to może być tak, że niekiedy wy pamiętacie te słowa, że, że on tam yy, krzyknę, że nie ojcem świata, ale gdzieś, gdzieś to słowo carem wam zostaje w głowie i później piszecie na rozpraw, w rozprawkach, że yy, nasz bohater przyrównuje, bohater, przyrównuje Boga do cara. I tu musimy uważać, gdyż, yy, no gdyż to jest po prostu błąd. No i teraz nie, je, ktoś może wam to wrzucić jako błąd yy, rzeczowy, ale kardy, albo kardynalny. Ja to raczej bym to wziął, podpiął pod błąd rzeczowy, ale zależy, na kogo traficie. Więc tutaj raczej proponuję uważać. Więc pamiętamy, że Konrad nie, nie nazywa Boga carem. Te, to, to określenie carem pada ze słów z, z diabła, więc wypowiada diabeł, więc na to uważamy. No i to też jest oczywiście, co znowu odezwij się, to jest kolejna irytacja naszego bohatera na, tak, na, taką, na taki brak reakcji ze strony Boga. I to jest już taka groźba, że jeżeli Bóg nie zareaguje, no to, no to nasz bohater nie będzie miał żadnych hamulców, żeby podważyć świat przeciwko niemu, żeby zburzyć wszystko to, co służy i jest, służy i jest podległe Bogu. No i tutaj praktycznie nasza wielka improwizacja się, się kończy, ponieważ yy, po wypowiedzeniu tych ostatnich słów nasz bohater, yy, tak jak tutaj macie Konrad, staje chwilę, słania się i pada. No i tutaj oczywiście nasza wielka improwizacja się kończy. Więc yy, jeżeli chodzi o takie główne podsumowanie wielkiej improwizacji, musimy tutaj wiedzieć, że nasz bohater jest jednostką samotną, to mamy na początku, jest jednostką, która utożsamia się z całym narodem, ja i ojczyzna to jedno, co czuję cierpie, całego cierpienie narodu. Jest to jednostka, która jest na pewno zmobilizowana do tego, żeby poprawić jakoś los narodu, społeczeństwa, jednakże ma też pewne warunki. Jakby myślę o tej władzy absolutnej, że jeżeli będą zrobią co, chce, co on chce, to będą szczęśliwi, a jeśli nie, no to niech zginą, niech przepadną. Eee, więc to na pewno. Tutaj też mamy yy, taką, bym powiedział, idealizację jednostki, gdzie on kreuje się na wielkiego, yy, zdolną jednostkę, mistrza i też yy, idealizuje samego siebie, czyli uważa się za wybitną jednostkę, której nikt, nikt nie może dorównać. On uważa nawet, że jest lepszy od Boga. No i tutaj jest na pewno takie żądanie względem Boga, czyli główne żądanie to jest żądanie władzy, gdzie yy, nasz bohater za wszelką cenę domaga się tej władzy i już ma mniej więcej taką jakąś wizję tego, jak ją wykorzysta. E, oczywiście oprócz takich tych żądań władzy to też jest taka kwestia spotkania z Boga yy, i takie nawet też groźby, że uderzy przeciw jego naturę, że wyda mu wojnę krwawszą niż, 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 niż szatan, czy tam na rozumy. I w kontekście wielkiej improwizacji to byłoby tyle. I ja mówię, warto sobie zapamiętać niektóre te fragmenty, jak tam mówiłem, daj mi rząd dusz, ja i ojczyzna to jedno, gdyż to naprawdę łatwo zapamiętać i w sumie to się przydaje później. Łatwo, no, na, łatwo to sobie wykorzystać później przy maturze ustnej. No i wydaje mi się, że jeżeli byście to, te dwa fragmenty chociaż zapamiętali, no to też ładnie zapunktujecie później yy, na maturze, no bo, no bo to jednak jest coś, no bo to jednak jest jedna z większych lektur yy, obowiązkowych yy, pod maturę, więc na pewno warto sobie to znać. Yy, no i tak, jeżeli chodzi oczywiście o wielką improwizację, no to było, tutaj było tyle. Ja ze swojej strony bardzo Wam dziękuję i mam nadzieję, że jakoś Wam rozjaśniłem teraz yy, tą właśnie tą wielką improwizację. No i mm, tym samym dziękuję Wam bardzo za uwagę. No i też, też zapraszam oczywiście do komentowania, subskrybowania i lajkowania mojego kanału i, i jeżeli macie jakieś mm, pytania czy propozycje yy, co do lektur, czy na przykład jakichś motywów, to czekam na nie w komentarzach. Więc, więc dziękuję i trzymajcie się. Cześć!